Czy kiedykolwiek czułeś, że Pan Bóg czegoś od ciebie chce, ale bałaś się, bałeś się odpowiedzieć Mu tak? Ciągle ukrywałaś się, uciekałeś. Dziś w Ewangelii słyszymy historię, w której jedno fiat, niech mi się stanie, zmienia całkowicie wszystko. To uroczystość zwiastowania Pańskiego. To dzień, w którym Maryja wypowiada najważniejsze tak w historii całego świata. Wtorek trzeciego tygodnia Wielkiego Postu, Przystań Miłosierdzia. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdziemy do wspólnej refleksji, rozważań, zachęcam, abyś otworzyła, otworzył Biblię na Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział piąty. Są to wersety od dwudziestego szóstego do trzydziestego ósmego. Razem czytajmy Boże Słowo. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego, zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniu Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, pełna łaski, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię wybrał, obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. Będzie on wielki i zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie królował nad domem Jakuba na wieki, a jego królestwo nie będzie miało końca. Wtedy Maryja zapytała anioła: Jak to się stanie, skoro nie znam pożycia małżeńskiego? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i osłoni cię moc Najwyższego. Dlatego święte, które narodzi się, będzie nazwane Synem Bożym. Oto twoja krewna Elżbieta, pomimo starości, poczęła syna i jest już w szóstym miesiącu, chociaż uważa się ją za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. A Maryja tak odpowiedziała: Jestem służebnicą Pana, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Pamiętamy zapewne, że Maryja była młodą dziewczyną z Nazaretu. Bardzo zwyczajną, cichą, pokorną, pomocną. I nagle przychodzi do niej Archanioł Gabriel. Przychodzi do niej anioł, czyli ktoś, kogo nie spotykamy na co dzień, i przychodzi ze słowami: bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. To nie były zwykłe słowa, to były na pewno wstrząsające, wyjątkowe słowa, które z Maryją mogły uczynić w jej sercu wiele pytań.
Wyobraźmy sobie właśnie, co wtedy ona mogła czuć jako młoda dziewczyna, jako dziewczyna, która jeszcze wszystkiego nie rozumie. Może zaskoczenie, może nawet strach, pytania bez odpowiedzi albo myśli, czy wszystko jest z nią dobrze. I jak to się stanie, skoro nie znam męża? Jak to się stanie, pyta Maryja. Ale mimo tego, że może to odczuwać, to zamiast uciekać, zamiast mówić, to nie jest dla mnie, Maryja odpowiada, niech mi się stanie według Twego słowa. Bez żadnej pewności, co ją czeka. Idzie trochę w nieznane. Bez gwarancji, że będzie łatwo. Po prostu jest pełna ufności Bogu. Wierzy w to, co mówi Archanioł. To jest niesamowite, dlatego że jest młodą dziewczyną, a jednak wykazuje się ogromną wiarą i jakby oddawała w ręce Boga to, co przed nią. Pomyśl, droga siostro i drogi bracie, przez chwilę, co by było, co by było, gdyby Maryja powiedziała, to zbyt trudne, wybierz kogoś innego. Albo może nie jestem godna. Maryja przecież była bardzo pokorna, więc mogła też widzieć sobie jakiś brak. Albo nie chcę się narażać, co ludzie powiedzą. Ale tak nie było, tak nie było. Maryja nie szukała wymówek. Ona wiedziała, że jeżeli Bóg powołuje, to umocni, uzdolni siłą. Czy my mamy taką samą odwagę, jak ta młoda dziewczyna, jak ta, która została wybrana na matkę Syna Bożego? Ta, która uczy nas tej ufności i jest przykładem największej wierności Bożemu Słowu. Pewien młody człowiek, Michał, marzył o wielkiej karierze w biznesie i planował życie według własnych zasad. Ustalił sobie pewien harmonogram reguł, ale w sercu ciągle czuł, jakby to nie było to, jakby Pan Bóg go wołał do czegoś więcej, do czegoś innego. I myślał, że to niemożliwe. Mówił sobie, mam inne plany, ja już mam wszystko ułożone, ja już mam wszystko zaplanowane. To był taki człowiek perfekcjonista. Bał się trochę też stracić kontrolę nad własnym życiem. Ale w końcu na którejś z modlitw na adoracji Najświętszego Sakramentu mówi, no dobrze, Boże, jeżeli Ty tego chcesz, to prowadź mnie. Nie wiem gdzie, ale prowadź mnie. I dzisiaj Michał jest księdzem. I dzisiaj też mówi, że gdybym ciągle zagłuszał głos Boży, to nie odkryłbym prawdziwego szczęścia. Nie odkryłbym tego, w czym mogę się realizować w pełni według Bożego planu na moje życie. Jak jest ze mną? Jak jest z Tobą? Czy zawsze mamy tę odwagę, aby odpowiedzieć Bogu tak, czy może właśnie szukamy wymówek albo jakichś takich zagłuszaczy, aby Boga nie usłyszeć? Oczywiste jest, że ja nie muszę być i chyba nie będę jak Maryja, Nie będę miał takiej odwagi, takiej, takiej mocy, ale może właśnie mam być na jej wzór, może mam ją prosić o wstawiennictwo, może mam uczyć się od niej, jak to jest, by być wiernym, aby też umieć z taką odwagą podejmować pewne decyzje, pomimo strachu, lęku, pomimo tego, co nieznane. Bo przecież Maryja nie wiedziała, jak będzie wyglądało jej życie, ale wiedziała jedno, że Bóg jest wierny swoim obietnicom i jeżeli posyła do niej anioła, to dla niej to wystarczyło. Czy to wystarczy też dla mnie? Wiele Bożych obietnic Pan Bóg składa w Piśmie Świętym, w Słowie Bożym. Czy ja w to wierzę? Czy ja w to wierzę? A jeżeli w to wierzę, to czy ufam tym obietnicom? Kościół uczy nas, że Maryja jest przede wszystkim wzorem wiary, bo ona nie tylko słucha Słowa Bożego, ona nie tylko wsłuchuje się w to, co do niej mówi Pan Bóg poprzez posłańca, ale też to wypełnia. Jan Paweł drugi to potwierdza, mówiąc, że Maryja jest matką zawierzenia, pełnego zawierzenia Bogu. Ona nie musiała wszystkiego rozumieć, ona nie musiała wszystkiego tak na czynniki pierwsze jakoś rozstawić, ale ona po prostu uwierzyła. Tam nie było dużej filozofii, tam nie było przesadnej racjonalizacji. Jak jest ze mną? Jak jest z Tobą? I mam, kochani, do siebie, ale też do Was pytanie. Czy jest w naszym życiu coś, co Pan Bóg nam podpowiada? Jakieś natchnienia? Może one właśnie pochodzą od Ducha Bożego? Czy może boję się, lękam powiedzieć tak? Co jest moim i Twoim fiat? Co jest moim niech Ci się stanie w codziennym życiu? Jeżeli masz coś takiego, to proszę Cię, podziel się w komentarzu. Na pewno każdy z nas ma taką sytuację, budujmy się, jak działa w nas Słowo Boże. A jeżeli w jakikolwiek sposób to słowo Cię poruszyło, jeżeli ten komentarz jest dla Ciebie przydatny, no to proszę, udostępnij ten film kolejnej osobie. Twórzmy taką strefę słowa razem. Niech będzie nas coraz więcej, niech dobra nowina szerzy się na krańce świata internetowego. A Wam z całego serca dziękuję. I teraz zawierzajmy ten czas Wielkiego Postu, ale też czas słuchania Jezusa Chrystusa, Matce Najświętszej, tej, która uczy nas wierności, ufności i odwagi. Maryjo, zwracamy się do Ciebie jako pokorne dzieci. Nie tylko na różańcu, ale również w modlitwie spontanicznej. Pragniemy, abyś wstawiała się za nami.
abyś była drogą do Twego Syna, do Jezusa Chrystusa, abyśmy jeszcze bardziej byli ulegli świętej woli Boga, abyśmy jeszcze bardziej uwierzyli i nie bali się podejmować trudnych, ale pięknych decyzji. Decyzji, które wprowadzą w nas Boże życie, w których będziemy maksymalnie ukierunkowani na współpracę z Bożą łaską. Maryjo, usłysz naszych modlitw. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Kochani, dziękuję wszystkim patronom, dziękuję wszystkim wiernym widzom. Jeżeli dotarłeś dotąd, to znaczy, że naprawdę jesteś mega taki skupiony, skupiona, bo nie jest łatwo, ale mam nadzieję, że na przykład nie zmywasz teraz naczyń. Kochani, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Niech Boże błogosławieństwo nas wszystkich prowadzi. Niech Was strzeże, umacnia i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dbajcie o siebie i o innych. Z Panem Bogiem dobrego dnia. Szczęść Boże.